Uwaga, uwaga, udało nam się złapać tutaj Roberta Adlera, który znalazł chwilkę, ponieważ no, dzisiaj dzień w pracy, podpisujesz mnóstwo komiksów. W ogóle dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, wczoraj była prelekcja z tobą. Nie prelekcja, tylko spotkanie.
Spotkanie i prelekcja, po kolei.
Spotkanie i prelekcja. Jak ono wypadło?
Właściwie wczoraj był panel, spotkanie i panel, bo miał być panel o komiksie erotycznym, ale nie dzielił się ten chłopak, który miał go prowadzić, więc z publicznością po prostu porwaliśmy temat.
Tak.
Właśnie ostatnio wszedłeś, zauważyłem, znaczy ostatnio, jak od jakiegoś czasu tworzysz skrupulatnie komiksy erotyczne. No ja wiem, że one ci sprawiają wielką przyjemność.
Jak nam wszystkim. <laughs>
Ale właśnie pytanie, skąd pomysł, żeby wejść? Czy chodzi o to, że to są twoje umiejętności, twoje pasje do płci pięknej, czy bardziej to chodzi o uzupełnienie pewnej niszy na polskim rynku?
Nie, znaczy coś jest z niszą, że owszem mało, chyba nikt nie robi tego po prostu na polskim rynku, ale nie myślałem o wstrzeleniu się w niszę, tylko po prostu o to, że to lubię i chciałem sobie zrobić, więc zrobiłem.
Ja przyznam, jestem wielkim miłośnikiem twoich komiksów, ale tych powiedzmy starszych, jak 48 stron, jak Status 7. No ja powiem ci tak, no w 48 stron to ja się zaczytywałem. Ja chyba przeczytałem 10-20 razy każdy z komiksów. No moim ulubionym sketchem jest, to jest, nie pamiętam dokładnie, to jest przejście, tak, tu też pomalowaliśmy dekoralem.
Tak.
A, kto jest konstrukt, tu też pomalowaliśmy dekoralem.
Czy ktoś jeszcze pamięta tą reklamę? Co to jest Dekoral w ogóle? To nie wiem, chyba jeszcze.
Nie, no chyba pamiętają.
Czy ktoś jeszcze pamięta Matrix? To jest pytanie, bo film jest przed, Boże, ilu? 17 lat?
No już kawał czasu.
No teraz to już za filmami Marvela biegają, a nie za Matrixami.
No właśnie, także jakby jesteśmy już zdziedziałem pokoleniem trochę.
<laughs>
Czy ja uważam osobiście, że 48 stron to jest jeden z najlepszych komiksów polskich w ogóle. Ze względu na humor, ze względu na kreskę, no jest rewelacyjny pod każdym stroną, nie da się chyba niczego zarzucić. Chociaż, jeśli dobrze kojarzę, to w pewnym momencie w którymś odcinku parodiowaliście Bogusława Polcha. Jeśli dobrze pamiętam z jednego wywiadu, to mówiliście, że on na początku bardzo był zadowolony z tej parodii, a potem bardzo sceptycznie był nastawiony do tego, że jednak sparodiowaliście jego komiks.
Czy chyba odwrotnie? No nie pamiętam, już chyba najpierw był trochę zły, bo niektóre kadry w tym komiksie po prostu, niektóre plansze kopiują układ plansz z Funkiego Kowala i tak trochę, ten, a potem chyba po prostu, chyba Maciek Porowski też był trochę zły o to. Trzeba by ich zapytać, ale w sumie my...
Są tutaj.
Właśnie z Polchem jest spotkanie teraz, w tej chwili się odbywa.
W tej chwili, o!
Więc można potem złapać ich i spróbować spytać, ale nie pozwali nas, więc nie, ten, chyba przeszło im. Musiałbym spytać. Trochę się boję pytać, co oni powiedzą.
A co się stało z w ogóle serią 48 stron i prawie 48 stron, bo w końcu sensu komiksu nie znaleźli nasi bohaterowie, a seria się skończyła.
Znaczy, seria się nie skończyła. Rozgrzebana jest robota nad kolejną częścią, która się nazywa Graphic Novel. Tu gdzieś jest z tyłu jej zapowiedź. Oczywiście z błędem.
I tak, to cały czas jest rozgrzebane i być może kiedyś to dokończymy, tylko po prostu właśnie jak to życie, tak właśnie przeżywałem, życie weszło w drogę i nie mamy się kiedy za to zabrać. No, jest napisane, kawałek scenariusza jest zrobiony w pierwszych chyba 5 czy 6 stron, a potem no tak, ja pracuję, Tobiasz ma dwójkę dzieci i też ma co robić, więc właśnie nie ma kiedy się na to zabrać. To okazuje się, że robienie komiksów, jeżeli się tego nie robi zawodowo, tylko tak po godzinach, to nie jest, trudno je zrobić, trudno się tym zająć w ogóle.
No znana polska rzeczywistość. Ja mam pytanie. Ty jesteś z wykształcenia architektem, jeśli się nie mylę.
Znaczy, no nie do końca, bo nie skończyłem studiów. Ja byłem tylko rok na architekturze.
Znaczy, bo nie znalazłem tej informacji, ale szczerze mówiąc po twoich rysunkach, zwłaszcza Status 7, tej futurystycznej Warszawy, to można po prostu się pokreślić, no normalny człowiek by tego nie zrobił. To musiał być właśnie jakiś człowiek, który jest spaczony przez studia architektoniczne.
Tak, albo po prostu ma dużo zdjęć miasta i lubi cyberpunk, gdzie można podrasować te zdjęcia miasta w takim kierunku. Nie, to chyba nie jest. Podejrzewam, że chyba profesor od rysunku architektonicznego by mnie za to wywalił, za to, co to rysuję, bo to nie wszystko... No, tu jest perspektywa zwalona, tu jest... Nie, to nie do końca, ale tak...
Ale powiem ci tak, no bo ponieważ jednak w komiksach często autorzy uciekają od tej architektury, nie lubią architektury rysować, bo tam jest mnóstwo tych okienek, mnóstwo detalu. Ludzie jak najbardziej uciekają, starają się wrzucić jakąś mgłę albo zmieniają swój styl na bardziej druciany, żeby jak najbardziej zminimalizować ten detal architektoniczny. Ty się tego nie bałeś, to są piękne plansze, no chociażby otwierający akwarelkami.
Tak, bo to jest ten moment właśnie, jak jeszcze miałem czas. To jakby to nie jest kwestia strachu, tylko właśnie czasochłonności takich rysunków. To wymaga dużo szczegółów. Tak jak stare komiksy Bogusława Polcha, gdzie właśnie są te całe panoramy miast z tymi wszystkimi okienkami i jak jest tłum, w którym jest 500 ludzi, to podejrzewam, że można się doliczyć 500 ludzi. I właśnie to też właśnie to było tak, że jeszcze miałem czas, to nawet właśnie widać w niektórych miejscach się bardziej spieszyłem. Okej, ktoś tam przeskoczył. I to chyba jest kwestia tego, to jest czasochłonne, kiedy się pracuje na termin, to... A potem niektórzy rzeczywiście nie lubią. Pamiętam, Grzegorz Osiński kiedyś mówi, że on nie czuje się w ogóle w klimatach miejskich. On lubi właśnie umieszczać akcje gdzieś w małych wiejskich domkach albo w lesie, albo w jakimś ponurym zamczysku na odludziu, bo nie czuje rysowania miasta. No, a niektórzy odwrotnie, niektórzy wolą. No, tak na przykład ja lubię sobie perspektywę zbieżną.
A Status 7 to też jest wyjątkowy komiks na rynku polskim, ponieważ no właśnie tematyka steam cyberpunkowa, komiks akcji, jednak Polacy nie tworzą takich komiksów, a jak tworzą komiks akcji, to no często one są dosyć kulawe i jednak nie spełniają wymagań czytelników. Status 7, jeśli się dobrze orientuję, to jest aktualnie takim białym krukiem, nie do zdobycia.
Planowaliście...
Ale można przeczytać za darmo w internecie, gdzieś na moim blogu jest link do niego.
O, to zaproś na swojego bloga, bo myślę, że
A mój blog robertadler.blogspot.com, tam gdzieś jest z boku link do strony, na której można sobie przeczytać cały Status 7 online.
to polecamy. Słuchajcie, naprawdę Status 7 to jest niesamowity komiks, już się takich nie robi. Mam nadzieję, że kolejni twórcy będą jednak sięgać po tę tematykę, ponieważ ona wam wyszła rewelacyjnie. No i zapraszamy do Break-Offa i Overloada.
A ja bym z kolei chciał się zapytać o teraźniejszość i o twój projekt Statek Namiętności. I jak to w ogóle się stało, że razem z Bartkiem Biedrzyckim zajęliście się tworzeniem tego komiksu internetowego? Bo to jest komiks internetowy, który później zostaje wydany na papierze.
Tak, Bartek prowadził kiedyś serwis z opowiadaniami erotycznymi i kilka z tych opowiadań w ogóle było jego. I on próbował już robić adaptację na komiks tych opowiadań, ale wtedy jakoś nie wyszło, bo coś tam z rysownikiem było. A potem jakoś padł pomysł, że to może bym ja narysował, no bo rysuję już dużo gołych dziewczyn. No i po prostu tak, zaczęliśmy robić komiks i po prostu puszczać go w internecie. W sumie nie licząc jakoś specjalnie na jakieś profity, tylko po prostu, żeby coś robić. A potem się, jak już się skompletował pierwszy odcinek, ten pierwszy Lost Boat, to zarzuciliśmy pytanie na Facebooku, czy ile osób chciałoby kupić go sobie na papierze. I zrobiliśmy preorder, no i proste.
Byłeś zaskoczony tak dużą ilością chętnych osób?
Wyszło. Tam nie ma jakiejś mega ilości chętnych, to jest kilkaset sztuk, nie pamiętam dokładnie ile, z 200, 300?
No to wciąż nie najgorszy wynik, biorąc pod uwagę, że ludzie jak już coś mają za darmo w internecie, to po co im to jeszcze za to płacić?
No nie jest źle, ale to też to się tak powolutku rozwija, myślę, że może kiedyś dojdziemy do 500.
<laughs> No miejmy nadzieję, bo teraz tak, teraz niedawno mieliśmy drugi tom.
Nie pamiętam, jaki jest nakład.
<laughs> Nie, już nie będę pytał o nakłady, ale chodzi mi, że trójka już jest, rozumiem, tworzona.
Jakby zaczynamy.
Okej, a zaczynacie trójkę, a czy jest jakiś plan na jakąś konkretną ilość, czy to wszystko się rozbudowuje w trakcie? Bo rozumiem, że to jest adaptacja opowiadania, ale czy...
Opowiadanie składało się z dwóch części. Pierwszy komiks jest adaptacją pierwszej części. Drugi komiks jest adaptacją połowy drugiej części, więc jakby dochodzimy do trójki, będzie trylogia.
Aha.
Trylogia, też powiedziałem. Trzyczęściowy komiks erotyczny. A czy nam, może nam przyjdzie do głowy jeszcze coś później? Nie wiem, zobaczy się. Jak skończymy ten, zobaczymy. Żeby nie robić wielu rzeczy naraz, to skończymy ten i zobaczymy, co będzie dalej.
Rozumiem, a Również prowadzisz swojego Boli bloga, gdzie okazjonalnie wrzucasz swoje własne komiksy, ilustracje. Swego czasu był wydany, jak to będzie nazwać, artbook, zbiór twojej twórczości z tego bloga.
Tak, był taki zeszycik właśnie z tymi ilustracjami.
I jest bardzo trudno dostępny.
On też wyszedł w małym nakładzie, a potem wydawca zaginął.
O mój Boże.
Znaczy zaginął, ukrywa się, o ile wiem.
Ukrywa się. <laughs> Chodzi mi o to, czy jest jakakolwiek szansa na pojawienie się tego typu publikacji ponownie.
To jest taki plan, ponieważ ja tego bloga prowadzę już 10 lat, pomyślałem, że byłoby fajnie jubileuszowo na dziesięciolecie zrobić znowu taki zbiorczy artbook. Także może ten, jak plan zacznie się jakoś ucieleśniać, to dam znać.
No, koniecznie, koniecznie, bo myślę, że mnóstwo z nas byłoby zainteresowane czymś takim.
Na pewno na blogu będzie. No, będzie informacja, jeżeli cokolwiek się zacznie dziać. No, jestem na etapie montowania tak zwanej makiety tego, więc może jak się uwinę z tą robotą, bo to jest trochę upierdliwe, to no, posuwam powoli kamień do przodu.
No to pamiętajcie, nasi drodzy słuchacze, żeby na bieżąco zaglądać na Boli Bloga i wyszukiwać informacji o papierowym wydaniu, ale także oczywiście odwiedzać i czytać nowe komiksiki.
To jest.
Jeszcze przypomnijmy twoje pozycje, bo na twoim koncie z Last Boat 48 stron, prawie 48 stron, Status 7, czyli Break Off i Overload, które można przeczytać na twoim blogu adler.piątkowski. Nie.
robertadler.blogspot.com to jest ten. A to wiesz, ma swojego bloga, tylko nie pamiętam teraz adresu. Też jest link do jego jakiegoś bloga jest, chociaż tego strasznie długo go już nie aktualizował, ale link do jego bloga jest też u mnie na stronie, na blogu. Gdzieś po boku. Niech ja sobie przypomnę. Komiksy Break Off i Overload są na stronie status7comics blogspot.com. Czyli to jest napisane status 7 jest cyfrą, comics jest napisany po angielsku, bardzo pretensjonalnie, .blogspot.com. Chyba jednak lepiej wejść do mnie na robertadler.blogspot.com i zobaczyć, kliknąć tam w link.
W linkach. Mhm.
Także zapraszamy wszystkich zainteresowanych i dziękujemy tobie za poświęcony czas.
Dziękuję.
Dzięki.